Jest ze mną Paweł przy swoim pojeździe. Ci wspaniali mężczyźni na swoich wspaniałych maszynach, można by było powiedzieć, ale to jest zaraz Ford Sierra, to taki napis zupełnie inny.
Tak, to jest generalnie, nie, to nie jest generalnie Ford Sierra, generalnie jest to Merkur, jest to tak naprawdę Sierra wydana na rynek amerykański, bardzo ciężko spotykany egzemplarz w Polsce. Tu jest jeden...
No właśnie, czyli coś odgadłem, czyli nie jest to taki wprost Ford produkowany na rynek europejski.
Dokładnie, jest to stricte auto przygotowane w Stanach, znaczy składane w Europie, przygotowane na Stany Zjednoczone, jest zupełnie inne wyposażenie, jest zupełnie inny silnik niespotykany w Europie, rozwiązania techniczne są również indywidualnie dla tego modelu.
Ale gdy porównujemy rynek amerykański do rynku polskiego, często jest taka uwaga, przynajmniej jeszcze kilka lat temu była, że tamte silniki były bardziej paliwożerne, gdyż Amerykanie mają po pierwsze tańsze paliwo i nie liczą się tak bardzo z kosztami jak my w Europie.
Dokładnie tak jest. Ten silnik potrafi zjeść, jak pan to wspomniał, nawet dwa razy więcej paliwa niż jego odpowiednik europejski. Natomiast przez to, że auto jest na rynek amerykański, na przykład w latach, kiedy my mieliśmy zwykłe Sierry bez klimatyzacji, w Stanach Zjednoczonych wtedy to było standardem. Taka jest przede wszystkim na przykład różnica między tymi samochodami w tamtych latach wydawanych na Europę, a na przykład na Stany.
No dobrze, samochód ze Stanów trafił do Polski, do Europy, ale pali po amerykańsku.
Tak, zgadza, niestety zostało to zachowane. Paliwo niestety europejskie nie jest inne niż amerykańskie, ale no niestety zapotrzebowanie na paliwo jest znacznie większe.
Dobrze, ile tam przy dystrybutorze trzeba wlać, żeby przejechać 100 km po mieście?
No jeżeli po mieście to jest około 15-20 litrów, natomiast w trasie przy normalnej jeździe możemy zejść do poziomu 10 litrów.
No nie, przed chwilą rozmawiałem z Krzyśkiem, z Krzypkiem, który jest właściwie głównym organizatorem tego zlotu. On ma podobne wyniki, mimo że samochód ma europejski.
Zgadza się, tylko w momencie, kiedy zależy jeszcze stan silnika i sposób eksploatowania, bo tym autem, jeżeli byśmy chcieli jeździć, po prostu wykorzystać w pełni jego moc, to możemy nawet na trasie zejść 25 i 30 litrów i to będzie nic dziwnego dla tego samochodu. Ja wspomniałem taką ilość paliwa, jaką mi teraz auto skonsumowało przy spokojnej jeździe, prawda? Przy naprawdę spokojnej jeździe, żeby ekonomicznie tutaj można było dotrzeć.
No właśnie, co robić, żeby jeździć ekonomicznie?
A mi się wydaje, że trzeba jeździć zachowawczo, utrzymywać stałe prędkości, zmieniać biegi i trzymać auto na stosunkowo niskich obrotach.
Właśnie niskie obroty to podstawa i im wyższy bieg, tym lepiej.
Dokładnie tak, zgadzam się z tym w 100%.
No dobrze, to tyle sobie porozmawialiśmy o tym samochodzie, a teraz go zobaczmy. Co też takiego tutaj ciekawego jest.
No generalnie tak jak...
No, napis sam wiele sugeruje, bo rzeczywiście to jest napis fabryczny, sobie nie dokleiłeś tego.
Tak, zgadza się, napis jest fabryczny, auto nie jest w żaden sposób zmodyfikowane, nie zostały wprowadzone żadne modyfikacje, auto ma być przywrócone całkowicie do serii. Tutaj nie będzie żadnych modyfikacji wprowadzanych co do tego auta.
No i co więcej, ten nawet sam wygląd zderzaka, wygląd grillu jest też inny niż u sąsiada.
Dokładnie, zgadza się, no jest to po prostu wydanie amerykańskie, rzadko spotykane.
Amerykanie lubią plastik.
Zgadza się, zgadza się, to też jest często, często spotykane w amerykańskich autach, że jest duże, plastikowe, to jest racja.
Tak, jeszcze Amerykanie lubią drewniane inkrustacje, na przykład w bokach samochodu to nie jest drewno, z którego rzeczywiście kiedyś produkowały się samochody, ale to są takie elementy pokazujące, nie wiem, miłość do natury Ameryki. I jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, czy wiesz, jaki jest w Ameryce najpopularniejszy kolor samochodów, wiesz?
Nie, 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 nie.
Brązowy. W Europie trudno by było szukać takiego gustu.
Zgadza się, zgadza się, jednak brązowy nie jest u nas dość pospolitym kolorem, jeżeli chodzi o nadwozia samochodów.
No dobrze, a teraz przejdźmy do wnętrza.
Oczywiście.
O, no właśnie, żeby...
Wnętrze jest w zasadzie klasyczne.
Okej, to chwilę, chwilę, chwilę. Możemy?
Tak. Wnętrze jest w zasadzie klasyczne, jeszcze auto jest troszeczkę niewysprzątane, po prostu no.
No nie, ja się nie dziwię, moje też ma bałagan.
Tak, po prostu nie zostało tutaj nic, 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 że tak powiem, zmodyfikowane. Jest tak jak wspomniałem, jest oryginalna klimatyzacja, grzane fotele, to wszystko.
Ale tutaj wnętrze bardziej przypomina tradycyjnego Forda Sierra.
Tak, tak, generalnie ta deska jednak rozdzielcza bazuje na tym, co można spotkać w oryginalnej desce rozdzielczej, natomiast jest dodatkowych kilka wskaźników, kilka funkcji po prostu zamontowanych w tej desce.
Tu już są mniejsze zmiany. Dobrze, nazywa się Merkur, ale tak naprawdę to jest Ford Sierra.
Zgadza się.
Jest ze mną Sylwia, że spotykamy tutaj mężczyzn, facetów, powiedzmy wprost, to ja się nie dziwię, ale spotykamy też ich dziewczyny i też chyba się nie dziwię.
Nie, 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 właśnie nie dziewczyny. Ja też jestem właścicielem Forda Sierry. No niestety został w Warszawie, ale również jeżdżę, więc z racji tego jestem tutaj, w tym miejscu.
Czyli to nie jest tak, jak poprzednio myślałem, że przyjechałaś ze swoim mężczyzną, żeby mu towarzyszyć i podtrzymywać jego pasję.
Absolutnie nie, kobiety też się udzielają, jeżdżą i lubią ten samochód, więc jak najbardziej.
No nie ma twojego egzemplarza, ale może o nim opowiesz, bo jeżeli lubisz ten sport, to swój samochód pewnie kochasz.
No jak każdy właściciel swojego samochodu, tak, jak najbardziej. Cóż to opowiadać, lakier piękny w kolorze takim, jak kobiety lubią. <laughs> To znaczy czerwono-wiśniowy.
To znaczy?
Nie ma takiego tutaj.
Taki karminowy. Kobiety mówią chyba na ten kolor karminowy, dobrze mówię?
Można to tak nazwać, jak najbardziej. 92 rocznik, czyli...
No facet powiedziałby czerwony, no.
Tak, 92 rocznik, czyli pełnoletnia będzie w tym roku. I co mogę powiedzieć? Myślę tutaj taki element. Grał ten samochód w Klanie, więc ma ksywkę Gwiazda. Więc ktoś, kto ogląda Klan, na pewno widział. Już niestety teraz nie, ale przez dłuższy czas tak.
A czy opłaca się dawać samochód jako gwiazdę do filmu?
Oczywiście, żeby mieć gwiazdę, to sam fakt <laughs> opłaca się w tym momencie.
No tak, ale zapewne producenci jakieś pieniądze, na przykład na paliwo, przekazywali.
Znaczy, był to jakiś niewielki element, ale sama satysfakcja oglądania później swojego samochodu. <laughs> Jest większa.
Co jest najważniejsze na tym zlocie? O co tak naprawdę chodzi w tym spotkaniu?
O to, że tak różni ludzie z różnych środowisk potrafią ze sobą rozmawiać, integrować się i nie przeszkadza im bez względu skąd są, czym się zajmują, tylko łączy ich to, że mają ten sam samochód.
To naprawdę niesamowite, Sylwia, że tu przyjechałaś. Co prawda nie swoim samochodem, ale zapewne Fordem Sierra.
No, powinnam powiedzieć, że tak, ale niestety Scorpio. <laughs>
Oj, ale nic złego, to też ta sama marka. Czy ten główny temat rozmów to silniki, zawieszenia, opony, końcówki wahacza, drążki, różne szczegóły techniczne?
Tak, <laughs> tak. Dlatego cieszymy się, że niekiedy są kobiety, które towarzyszą po prostu swoim mężczyznom, bo czasami jest to już męczące dla kobiety.
A co chciałabyś wymienić w swoim samochodzie? Czy jakiś taki wiosenny remont planujesz?
Lifting przeszła tak zwany na wiosnę, więc wszystko jest w najlepszym porządku. Niestety szybę przednią muszę wymienić ze względu na rysę dosyć mocną, więc tak, zgadza się.
Policja może ścigać.
Dlatego trasa została poza mną w tym momencie.
Ale letni zlot jeszcze przed tobą.
Zgadza się. Zgadza się. Lepsze warunki dla kobiety do prowadzenia, bo tutaj nie ukrywam. Posiadam prawo jazdy 3 lata, od początku jeżdżę ścierą, ale to tylko 3 lata.
Ścierą, o, to jest ciekawe.
No myślę, że to każdy wie, że ten samochód nikt nie nazywa Ford Sierra, tylko po prostu ściera. <laughs>